Siemanko, z tej strony Złoty Portal, to spoko wesołka. Idę do sklepu. Jeśli chodzi o to, co mam na ręce złamane, to jest tylko y, lekko to jest złamane, bo ja byłem na rowerze, to się wywaliłem. Ale to już mniejsza to. Macie wyjaśnienie na Instagramie, dokładnie. Możecie wbijać. Idę po napój do sklepu. Po ja, po tę gra. Nie filmu, nie, nie, nie robić filmu, ani live'ów, nie wiem nie robić, a ja może wieczorkiem odpalę, albo później odpalę, albo za później odpalę może Simsy na streama. Będę grał lewą ręką Simsy, bo odpaliłem wczoraj taki testowy live i Simsy odpalę tylko. Bo co innego nie odpalę, tylko Simsy mogę odpalić. Simsy odpalę i to będę grał myszką, tak jak, tak jak grałem. Mam taką fajną myszkę na U S B i na przenośną, taką fajną, i ją podłączę do konsoli. I będę grał Simsy. Byłem się przejechać na Lipkę. Tak, na Lipkę. Tam gdzie dla was nagrywałem ten z mieczem, byłem tam przejechać bez miecza. Chciałem się przejechać jak miecz. No i jak wracałem, no to nie zauważyłem. Mm, jak wracałem, to wracałem z góry, jechałem z góry i kawałek patyka. No i lekko się wywaliłem. Jak to się mówi. Się wy, wy, wywaliłem. Nie pytajcie jak, ale się wywaliłem. No i tyle. Kupię napój i lecę do domu. Robię sobie, zrobię sobie herbatę. Lepiej na pasy. Lepiej iść na pasy. A zawsze ten chodzę, ale tu można zrobić na pasy. <clears throat> Nie wiem, gdzieś tam w domu mam yy, tą yy, w domu, yy, w domu, gdzieś w domu położyłem kartę trzydzieści dwa giga w domu. Wsadziłem do M P trzy i gdzieś w domu mam, mam tu dwójkę.
Mm, tak to. I tak to. Jeśli chodzi o filmy, to filmy mogą się rzadko pojawiać, bo nie będę w stanie nagrywał dla was filmów przez jakiś czas. A jeśli chodzi o streamy, to na streamach mogę odpalać Simsy, ale nie muszę. Przecież ktoś mi wpadł do oka. Jeśli chodzi o Simsy, to ja mogę Simsy odpalać. Jeśli chodzi o streamy, to na streamach będę grał Simsy. Ja czuję, że nie będę miał, ja nie będę miał rady, to wam będę pisał yy, komend, to wam będę pisał w poście na, poście na fejsie.
Kupujesz złotą flaszkę czy nie?
Znaczy poście na YouTubie. Będę pisał, że mamy do rady. Chyba to tyle. Co jeszcze? Mam tu to, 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 to. Dobra, to tyle. Więcej nie robię. No, nie ma co. Zobaczcie, czy jest zwykły, a to jest majto. A zwykły jest? Nie, nie ma. Chociaż nie widzę tutaj. To dam. Bo się położę. Zobaczcie, czy jest zwykły. Nie ma, tylko majto. Tylko majto. Ja wezmę to do ręki telefon, a drugiej strony w ten sposób. Tak, to jest jeden. Ech, kolejka. Dokładnie ja zacząłem lipki. Dokładnie nie powiem gdzie. Jest tyle. Czemu mam yy, różowy? Bo taki są znalazłem.
I karton.
Dobra.
dwadzieścia dziewięć.
Dziękuję bardzo.
A nie ma zwykły smak.
Nie ma, nie ma właśnie. Nie przechodzi w ogóle. Proszę, można podejść. Sześć czterdzieści.
Niestety tylko tutaj do plecaka. Ten napój. Ja już tego mi pożegnam. Subskrybować kanał. Dzwoneczkiem. Bierzemy report teściowe. Na Instagramie jest wyjaśnienie, co się dokładnie stało. Chcecie, to wbijajcie. Powiem wam tylko tyle, że mam złamany nadgarstek. O, i tyle tylko mogę wam powiedzieć. A resztę wyjaśnienia jest na Instagramie. Na tyle wyjaśnienia na Instagramie. Jeśli chodzi o filmy, to filmy mogę nagrywać, ale nie wiem, czy będę nagrywał takie jak treningi, yy, yy, takie typu rzeczy. To dam sobie spokój, bo nie będę. Jak mi ściągną G I F, to jeszcze przez miesiąc albo przez dwa miesiące nie będę trenował, bo nie to się, nie to się boję, tylko o to chodzi, że zobaczymy, co lekarz powie. No. Jeśli chodzi o Bestiariusz Słowiański, część trzecia, Jasne i Wolne Potwory, to będę się to przełożyć, jak mi ręka wyzdrowieje. A takie treningi, jak mi ręka wyzdrowieje, no to zacznę trenować, że mi ręka wyzdrowieje. Nie takie jak młynki, ósemki, tylko takie zwykłe zdjęcia. Jeśli chodzi o live'y, to będę, na, to będę odpalał live'y, może nie codziennie, ale jak jeszcze będę odpalał Simsy. Będziemy grać Simsy na live'ie. Jak, jak, jak dobrze będę się, ja będę się dobrze czuł. Na mnie ręka nie będzie boleć.
No to wtedy odpalę, by mi, gdyby, gdyby nie było live'a, to będę wam pisał na poście, na fejsie. Znaczy będę, będę wam pisał w poście na YouTubie. Albo w poście na, na Instagramie. Będę wam pisał, gdzie wam można znać. I co jeszcze? I filmy mogą być codziennie, tego typu takie filmy jak dzisiaj. Ja chodzę i daję na to wam znać, coś mam ręką, tego typu. A byłem po napój, więc chciałem nagrać coś na YouTube'a. Chciałem coś nagrać dla was. Bo mogłaby napisać posta, że na YouTubie, że nie będzie filmu powodu tego i tego. Gdyby ktoś chciał, to wyjaśnienie ma na Instagramie. Jak nie zgasło. Jak, jak zgasło, no to napiszcie mi na Instagramie, to wam y, zrobię jeszcze raz. Gdyby zgasło, ja tutaj się z wami żegnam. No, no.